O żądzy posiadania. Skąd wojny i walki między wami? Czy nie z pożądliwości, które walczą w waszych ciałach? Pożądacie, a nie posiadacie. Zabijacie i zazdrościcie, a nie możecie osiągnąć. Toczycie boje i wojny, a nic nie zyskujcie, bo się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Pragniecie zaspokoić tylko własne namiętności. O przyjaźni z Bogiem. Ludzie wiarołomni, czyż nie wiecie, że przyjaźń z tym światem oznacza nieprzyjaźń z Bogiem? Jeśli więc ktoś chce być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. Czy uważacie, że Pismo mówi na próżno, zazdrośnie pragnie ducha, którego w nas tchnął? Dlatego obdarza tym większą łaską, skoro mówi, Bóg pysznym się sprzeciwia, a dla pokornych jest łaskawy. Wezwanie do nawrócenia. Bądźcie więc ulegli Bogu, przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was. Zbliżcie się do Boga, a On zbliży się do was. Obmyjcie ręce grzesznicy, oczyśćcie serca ludzie wewnętrznie rozdarci. Uznajcie swoją nędzę, smućcie się i płaczcie. Śmiech wasz niech zamieni się w smutek, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Nie osądzać. Bracia, nie obmawiajcie się nawzajem. Jeśli ktoś obmawia swego brata i osądza go, występuje przeciwko prawu i osądza je. A jeśli osądzasz prawo, nie jesteś jego wykonawcą, lecz sędzią. Jeden jest tylko prawodawca i sędzia, który może zbawić lub potępić. Kimże więc ty jesteś, że osądzasz bliźniego? Zawodność planów ludzkich. Dlaczego teraz mówicie, dziś lub jutro pojedziemy do tego miasta, zatrzymamy się tam przez rok, będziemy handlować i zarabiać? Nie wiecie, co będzie jutro. Czymże jest tak wasze życie? Jesteście jak dym, który pojawia się na krótko i zaraz znika. Powinniście raczej mówić, uczynimy to lub tamto, jeżeli Pan zechce i jeśli żyć będziemy. Wy jednak jesteście zarozumiali i wyniośli, a każda zarozumiałość jest zła. Kto bowiem wie, jak czynić dobro, a nie czyni, popełnia grzech.